No hej, to jest mój pierwszy odcinek zawierający wreszcie jakieś konkrety i ćwiczenia z zakresu treningu siłowego. W tym filmiku przedstawię Wam po prostu krótko, jak wygląda najczęściej mój trening nóg. Nie będę Was zachęcać do jego wykonywania, gdyż każdy powinien postępować według własnego spersonalizowanego planu, a w tym może pomóc już dobry trener, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Tutorial ma stanowić jedynie materiał poglądowy, mający na celu uzmysłowić Wam, że posiadając pewną podstawową wiedzę, możecie sami projektować swoje własne treningi. A w razie problemów zapraszam do kontaktu indywidualnego. Pamiętajcie jednak, że obraz nie pokaże Wam, ile elementów jednocześnie należy kontrolować, aby ćwiczenie było wykonane w sposób niekontuzjogenny. Jakby nie ma złego ruchu, ale przy dużych obciążeniach wszystko jednak ma znaczenie. No to co? Zaczynamy! Na sam początek zawsze sobie biorę najcięższe ćwiczenie, na którym mi najbardziej zależy. No i tu w tym przypadku mamy akurat martwy ciąg. Rzadko kiedy są to siady, chyba że mięśnie czworogłowe są akurat wtedy moim priorytetem, ale to jest naprawdę rzadkość. No więc jeżeli chodzi o martwy, to to jest dla mnie królowa wśród wszystkich ćwiczeń. Zwykle pod sztangę podchodzę dość długo, ustawiam sobie nóżki, tak jak widzicie, ja robię akurat sumo. Ćwiczę w paskach, bo no, to już nie będę może uwzględniać. W każdym razie lepiej bez pasków, bo niby ćwiczy się chwyt, ale jeżeli chwyt jest słaby, a macie siłę na ciężki ciąg, dobrze jest sobie go robić w paskach, bo jeżeli chcecie robić ciężki ciąg, no to zrobicie jedno powtórzenie maksymalne bez, ale no, żeby do tego dojść, jednak potrzebne są te paski, żeby wzmocnić ciało, nie? No jest tutaj wiadomo, prawidłowa sylwetka, trzymanie korpusu i przede wszystkim na starcie. O, idę do góry, pchanie nogami. Góra jest izometryczna, praktycznie nie pracuje, tyle co utrzymuje sztangę w łapkach. Tu mamy setkę. No i tak, tutaj przechodzę sobie do siadów. Siadów naprawdę bardzo nie lubię, ponieważ moja budowa ciała jest <laughs> dziwna. Podejście pod sztangę, oczywiście załapanie jej na plecy, odejście, lekka poprawka na stópki. No i ja się staram zazwyczaj jak najniżej schodzić w siadach, żeby pracować jednak na pełnym rumie, aczkolwiek jak widać jest lekki buttwink, ale nie jest on istotny z tego względu, że korpus i tak jest dość silny, a jak sobie dam szerszy rozstaw nóg i będę kombinować, gdzie tego buttwinka nie ma, prawdopodobnie wyjdzie na to, że nie ma go wtedy, kiedy nie robię pełnego przysiadu, na którym mi zależy, no to już trudno.
Najważniejsze, żeby ćwiczenie było bezpieczne, tutaj nie ma dużego ciężaru, bo siady mam naprawdę beznadziejne, ale chodzi o to, żeby pracował mięsień, a nie liczyć obciążenie w głowie. No i wykroki. Bardzo nie lubię, aczkolwiek dają lepsze efekty przyrostu plus <laughs> lepsze czucie niż u mnie w siadach. W siadach zazwyczaj walczę o życie, więc nie lubię, ale robię. Często są zamiennikiem zasiady. No tu w tym przypadku sobie robię chyba 5 na 5 z dużym ciężarem, bo to są szesnastki na każdą stronę. No i też pilnowanie prostej sylwetki prostopadle do podłoża. U mnie zawsze pali raczej tylna noga niż przednia, tak nie powinno <laughs> chyba być z tego, co wyczytuję, aczkolwiek jakby to był spacer farmera, to pewnie by trochę inaczej, wiadomo, zadziałały te taśmy mięśniowe. No i później sobie robię suwnicę. Tu chyba mam nawalone 100 kilo bodajże. No i tak, w dół, do góry, w dół, do góry. I też wszystko zależy, jak bardzo się czuje nogi od rozstawu nóg. Można bardziej zaakcentować bok uda, czy tam przód uda, ale najważniejsze, żeby te nogi po prostu pracowały w takim ustawieniu, żeby było Wam wygodnie. I taki dobry tip, jak macie te rączki, to one Wam pomagają przede wszystkim, żeby Was ta suwnica nie wypchała z tej suwnicy, bo te siedzenia to czasami są jak automat do rzutek. Ale dobrze jest jak najlżej trzymać tą rączkę, czyli trzymamy, żeby nas nie wywaliło, ale dopiero w momencie, kiedy jest problem, no to z niej korzystamy, a tak ona jest po prostu asekuracyjna. Tak samo tutaj, nie? Jakbym pociągnęła nogę na maszynie do wyprostów, no to też mogłoby mnie trochę wysadzić z siedzenia, także no, a jak już trzymacie, to mocno i przez cały czas tak samo, żeby nie było, że sobie pomagacie wypychanie za pomocą rąk, a potem się okazuje, o, przecież miałam tak silne nogi, a to tak naprawdę góra trzymała i dodawała jeszcze więcej napięcia, nie? Skoro to jest ćwiczenie izolowane, no to izolujemy, prawda? Działa noga, a nie ciało. No i tu też można raz jedną, raz drugą nogą, albo obiema naraz, jak kto woli. No i ulubione moje ćwiczonko, bo łydki to akurat mam chyba piekielnie silne, aczkolwiek nikt nigdy nie porównuje ciężaru na tej maszynie. A tutaj mam chyba raz, dwa, trzy, tak, 60 kilo. No to tu mamy na 10 razy. Pamiętamy o pełnym zakresie ruchu na stopach, oparcie na śródstopiu, a nie na samych palcach, żeby nam też te palce co chwilę nie zjeżdżały i cała stopa. I zamiast ćwiczyć, to walczymy wtedy o pozycję nóg, także to wszystko powinno być stabilne przede wszystkim.
No, jeżeli czuję po prostu moc w jakimś ćwiczeniu, to czy robię 5 razy 5, czy 4 razy 8, no to jak chcę, to dokładam sobie jeszcze jedną serię albo po prostu dowalam ciężaru i robię na 2-3 powtórzenia. No bo co, nie można, a kto mi zabroni, nie? No i tu sobie dorzucam ile? 15 tam było, 75 kilo teraz mamy na nogi. Wiadomo, nawet do takiego ćwiczenia musimy kontrolować oddech. I te rączki tak samo nie są po to, żeby pomagać sobie w ćwiczeniu. Tak samo jak ciało ma być prostopadle do podłoża, a nie, że my ciągniemy nogi do góry poprzez wyprost pleców na tej maszynie, tak? Czyli pomagamy sobie tam zginaczami. No i tyle.